Jednym zamoczeniem rękawicy sto metrów kwadratowych. Zobaczcie, jakie to jest proste. Ta firma zewnętrzna oszacowała, że przeciętne gospodarstwo domowe wydaje około dwieście złotych na to, żeby utrzymać swoje powierzchnie w czystości. Całe zabrudzenie zamieniam w emulsję, poprzez delikatne ruchy to robię. Okno jest już czyste i jedyne, co muszę zrobić, to ściągnąć nadmiar wody z emulsją.
W związku z tym, jakby to tak przekalkulować, to chyba wyjdzie mi dwanaście razy taniej w piętnaście lat niż...
No tak, bo zakładając, wyliczając, że trzydzieści sześć tysięcy wydasz tylko przy koszcie dwieście złotych miesięcznie na to, żeby wysprzątać powierzchnię przez piętnaście lat, to dokładnie to jest dwanaście razy tańsze.
Mhm. Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Sylwią Radzikowską i porozmawiamy o zdrowszym stylu życia, mianowicie o stylu życia bez chemii. Witam Cię.
Witam.
Yy, tak, styl życia bez chemii to jest takie pojęcie trochę nowe i trochę takie nie do wiary. Natomiast już ponieważ wcześniej się wdrożyliśmy w ten, w ten temat, więc podpowiem Państwu, że jest to o wiele tańsze i o wiele zdrowsze, dlatego koniecznie musieliśmy to nagrać. Więc powiedz, dlaczego Cię ten temat w ogóle kiedyś tam zainteresował?
Wiesz co, no kilka powodów tutaj było. Po pierwsze, jestem z takiej rodziny, gdzie zawsze dbaliśmy o zdrowie. E, już babcia o to dbała, ziole-, ziołolecznictwo, szukanie alternatywnych, e, metod leczenia. E, ja też dbam o zdrowie, uprawiając sport, jedząc wyszuka-, z wyszukanych i sprawdzonych źródeł tak naprawdę jedzenie. Ostatnim elementem, który mi brakował, to wyeliminowanie chemii, które jest w naszym otoczeniu.
Mhm.
Mówię o domu, samochodzie, e, zwierzętach, psie, kocie, ale również o własnym ciele.
Tak, no, z, z, oprócz tego, że y, powoduje to różne niekorzyści dla naszego zdrowia, dla zdrowia zwierząt, y, to jeszcze koszty są ogromne tego. To później powiedzmy wyliczymy to. Y, natomiast y, może y, powiedzmy y, z, z czym to jest związane. Y, czyli y, firma polska.
Tak, dokładnie. Firma polska to jest konkretny po-, produkt, który pozwala nam absolutnie w bardzo szybki, bardzo precyzyjny i skuteczny sposób wysprzątać wszystko, co mamy wokół siebie, od domu, tak jak powiedziałam, przez samochód i każde inne powierzchnie, ale również zwierzęta, tylko przy użyciu zimnej wody.
Mhm.
E, no a skoro tylko woda, no to wiadomo, że koszty redukujemy do zera. E, szybko, więc oszczędzamy czas, no i przede wszystkim zg-, zdrowo. Dlaczego zdrowo? Bo to jest produkt, który ma ogromną ilość nanosrebra. Ten temat wszyscy znamy, a jeśli nie wszyscy, to przynajmniej gdzieś nam się obiło o uszy. E, nanosrebro powoduje między innymi to, że patogeny różnego rodzaju na poziomie komórkowym są po prostu, na poziomie D N A są niszczone. Więc dlatego też zdrowo.
Mhm. Dobrze, może to wyglądać trochę na reklamę, niemniej jednak, żeby jakiś problem w domu rozwiązać, to, to trzeba coś y, zrobić, coś kupić i później sobie przeliczamy, czy to wychodzi nam taniej, czy drożej. Pokażmy może, y, jak wygląda zestaw Typowo dla, dla mieszkania, dla domu.
Dokładnie, taki kompletny zestaw do wysprzątania wszystkich powierzchni e, składa się z kilku elementów, dlatego że, tak jak powiedziałam, można wysprzątać wszystko, a więc też powierzchnie mamy różne.
Mhm.
Mamy kompletny zestaw do wysprzątania kuchni, e, kompletny zestaw na taki element, który e, służy do wysprzątania łazienki. Mamy ekspres do błyskawicznego mycia szyb, mamy cztery stopy podłogowo-sufitowo-ścienne, więc właśnie te powierzchnie wysprzątamy. No i kilka, kilka jeszcze dodatkowych elementów takich zużywalnych, które powodują, że możemy całkowicie wyeliminować chemię z naszego otoczenia i środowiska.
No dobrze, tylko że jeżeli weźmiemy jakieś trudne zabrudzenie typu tłuszcz, no to już od dawna wiemy, że trzeba zmienić napięcie powierzchniowe wody przy pomocy jakiegoś środka czyszczącego, który właśnie to robi, typu, nie wiem, szampon, mydło czy proszek do prania.
Zgadzam się. W sposób tradycyjny sprzątając właśnie tak byśmy zrobili. Natomiast to czyściwo e, powoduje, że w połączeniu z zimną wodą każdy rodzaj zabrudzenia, łącznie z tym tłuszczem, o którym właśnie powiedziałaś, zamienia w emulsję. I bardzo łatwo wtedy z powierzchni tą emulsję zdjąć.
Mhm. Czyli to jest niejako katalizator, który powoduje, że właśnie woda plus tłuszcz natychmiast zamieniają się w emulsję. O coś takiego chodzi, tak?
Tak, każdy rodzaj zabrudzenia, bez względu na to, jak, jak będzie ciężki, jak będzie trudny z pozoru dla człowieka do usunięcia z powierzchni.
Mhm. Mhm. No dobrze, no to trzeba to koniecznie pokazać praktycznie, natomiast zanim praktycznie, to jeszcze y, opiszmy proszę, y, co tutaj mamy.
Okej, więc w tym kompletnym zestawie do wysprzątania wszystkich powierzchni, które mamy w domu, ale też w naszym otoczeniu, mamy rękawice oraz stopy. Jak widzisz, tutaj są trzy podstawowe kolory: różowy, beżowy i biały. One są po to, żebyśmy wiedzieli, do jakich powierzchni e, te kolory po prostu służą, te czyściwa.
Mhm.
I w takim telegraficznym skrócie, różowy kolor, zarówno rękawica, jak i stopa, my mówimy na nią w żargonie pani Czepialska, dlatego że ona jest elektrostatyczna, antystatyczna i zbiera kurz jak magnes, czyli właśnie jest do powierzchni, które nie akceptują w żaden sposób wody, na sucho sprzątamy.
Mhm. Czyli taki odkurzacz nas, bez prądu.
Tak, do, dokładnie. Właśnie stopa jest takim cichym odkurzaczem, rękawica służy do wysprzątania z kurzu wszystkich powierzchni, łącznie ze, ze ścianami i sufitami, czyli naszych e, przysłowiowych pajęczyn.
Mhm.
Beżowy kolor, czyli znowu mamy i rękawicę, i stopę, służy do wysprzątania powierzchni, które nie akceptują dużej ilości wody. Czyli wysprzątamy tym drewniane powierzchnie, skórzane, elektroniczne, ratanowe i wszystkie te, które y, wody nie lubią. Wreszcie mamy biały podstawowy kolor. Biały służy do tego, tak jak tutaj mówiłam o rękawicy, żeby wysprzątać powierzchnię, którym woda absolutnie nie przeszkadza. Moczymy tą rękawicę i sprzątamy sobie w sposób bardzo szybciutki każdą powierzchnię.
Od łazienki, poprzez kuchnię, piekarnik, lodówkę, e, wannę, prysznic. Po prostu wszystko możemy tą, e, tym białym kolorem posprzątać, a skoro mamy też biały kolor, to biały kolor mamy też w czyściwie, który jest e, do okna, to jest ekspres, którym myjemy okno, nie zostawia smug, zacieków, myjemy tylko zwykłą zimną wodą, a potem zbieramy nadmiar wody, to jest laserowo cięta guma, ściągamy sobie ściągaczką, osuszamy nadmiar wody i po prostu tak wygląda w bardzo prosty sposób nasze sprzątanie.
Czyli musimy mieć dwa narzędzia do tego, a więc białe plus niebieskie, tak?
Tak, to jest właśnie odpowiedź na to Twoje pytanie, w jaki sposób, co się dzieje z naszymi brudnymi powierzchniami. Mówiłam już, że czyściwa powodują, że w połączeniu z zimną wodą zamienia każdy rodzaj brudu w emulsję i tą emulsję z każdej powierzchni musisz czymś ściągnąć. Do tego jest dedykowany właśnie Sunbeam do ściągania powierzchni, ale też do polerowania powierzchni, które chcemy osuszyć.
Mhm.
Mamy tą białą rękawicę, o której mówiłam, że jest do powierzchni, której wod-, którym woda nie przeszkadza, zmoczona zimną wodą z kranu. Pokażę teraz, w jaki sposób, jak ba-, jak łatwo można ściągnąć każdy rodzaj zabrudzenia, nawet ten bardzo trudny. W tym celu mam między innymi krem, wszystkim dobrze znany, tłusty. Żeby utrudnić proces, wysmarujemy tą szybę kremem Nivea. Drugim kolejnym to są tłuszcze, które właśnie znajdujemy w łazience, w kuchni, na piekarniku, na płycie. E, powiedziałam, że można wysprzątać je tylko zimną wodą. Mam kolejny rodzaj zabrudzenia, równie trudny. E, w tym celu mam pastę do butów, którą tutaj po prostu nałożę. I to są właśnie nasze osmolone garnki po smażeniu różnego rodzaju potraw. To są nasze szyby kominkowe i to są wreszcie felgi. Bo mówiłam, że również garaż, ale tak naprawdę środek lokomocji również. No i mam trzeci rodzaj zabrudzenia, szmineczkę. Nie zrobię niczego, czego Państwo też nie potrafili zrobić, tylko ja to pokażę w inny sposób, alternatywny do chemii, którą używamy na co dzień. Tak naprawdę nie używam tutaj w ogóle siły. Wystarczą ruchy powtarzalne, które, tak jak powiedziałam wcześniej, to czyściwo zamienia w emulsję, zmieniając tak naprawdę napięcie. I jedyne, co musimy zo-, zrobić, to potem tą emulsję z naszej powierzchni po prostu zdjąć. E, do tego celu służy Sunbeam, o którym powiedziałam. Brud został na rękawicy, a ja w sposób bardzo łatwy Zdejmuję ten rodzaj zabrudzenia, który tutaj mieliśmy. Czego tak naprawdę nie wytrę, to odparuję i jest już wysprzątane. A więc nie zrobiłam niczego innego, czego Państwo nie potrafili zrobić. Eee, tylko nawet używając magicznej ściereczki, trzeba ją po takim usunięciu zabrudzeń przeprać, wymienić, wziąć nową, a u mnie tak naprawdę sprzątanie dopiero się zaczyna. Właściwości tego włókna są takie, że po zdjęciu zabrudzeń z okna ja mogę sprzątać dalej, bez konieczności przepierania. Jednym zamoczeniem rękawicy sto metrów kwadratowych. Zobaczcie, jakie to jest proste. Wysprzątana powierzchnia zamieniła nasz rodzaj brudu w emulsję i jedyne, co muszę zrobić, zobaczcie, że ten brud się nie przeniósł na tą powierzchnię, osuszyć ją sunbeamem. Ja idę sprzątać dalej. Na tej powierzchni wcześniej celowo użyłam chemii, żeby pokazać Państwu, jaka jest różnica w sprzątaniu samą wodą. I znowu ruchami powtarzalnymi nie robię nic innego, jak tylko delikatnie pielęgnuję tą powierzchnię, którą chcę wysprzątać. Nasz każdy rodzaj zabrudzenia zamieniamy w emulsję i tą emulsję muszę zdjąć, czyli osuszyć sunbeamem. Specjalnie zrobię tylko pół, żeby było widać różnicę. To jest powierzchnia, która była sprzątana w sposób tradycyjny, a to jest powierzchnia wysprzątana tym czyściwem, tylko zwykłą zimną wodą. Zobaczcie, że ta powierzchnia jest czysta. Mało tego, ona jest wyraźnie odtłuszczona, czyli dłużej zachowuje czystość każda nasza powierzchnia, którą sprzątamy. Jak widzicie, nasza powierzchnia jest wyraźnie posprzątana, nie ma żadnych śladów zabrudzeń. Zrobiłam tą właśnie tą brudną rękawicą, a efekt jest odtłuszczony, znaczy powierzchnia jest odtłuszczona. W jaki sposób? Pokażę na szklance. Tak zachowują się nasze powierzchnie, które sprzątamy czyściwami. Są odtłuszczone, a więc efekt sprzątania utrzymuje się czterokrotnie dłużej. Mamy tutaj okno około półtora metra kwadratowego z jednym zamoczeniem białego czyściwa. Myję teraz to okno, a nadmiar wody ściągnę laserowo ciętą gumą i osuszę sunbeamem. Całe zabrudzenie zamieniam w emulsję poprzez delikatne ruchy to robię.
Okno jest już czyste i jedyne, co muszę zrobić, to ściągnąć nadmiar wody z emulsją z okna. W blokach sobie poradzę Sunbeamem i całe sprzątanie. Tak jak powiedziałam, biała rękawica służy do powierzchni, które wody się nie boją. Tak samo świetnie sobie radzi z kabiną prysznicową. Wejdę do środka. Pokażę tylko na kawałku, jak to działa. I gotowe. Naszym kompletnie kompletnym zestawem do wysprzątania domu mamy również rękawicę do prania tapicerki. Można ją odróżnić tym, że ma kolor żółty na metce. Ona również służy do tego, żeby powierzchnię wysprzątać na mokro. Ja tylko w tym celu moczę ją i jest gotowa do użycia. Mamy tutaj tapicerkę, która rzeczywiście wymaga odświeżenia, wyprania. Poradzimy sobie dokładnie taką samą metodą jak tam. Potrzebujemy rękawicy tylko i wyłącznie, która będzie zamoczona w zimnej wodzie. I ruchami okrężnymi brud został tutaj. Wyczyszczę tylko pół, żeby była widoczna różnica. Już ją widać gołym okiem, ale poczekam, aż powierzchnia wyschnie.
Po wyschnięciu, po godzinie.
No dobrze, a jak to się kalkuluje finansowo? Bo rozumiem, że przy kosztach używania tego typu materiałów nie uwzględniamy oczywiście tej chemii, która jest jakby ogromną częścią naszych kosztów domowych. Więc jak, jak to wygląda?
Tak, oprócz tego, że jesteśmy zdrowsi, bo nie wdychamy chemii, sprzątamy cztery razy szybciej i ten efekt poprzez to odtłuszczenie, które pokazałam Ci na szklance, utrzymuje się dużo dłużej. No to jeszcze tak naprawdę niesamowitym plusem jest to, że redukujemy koszty sprzątania naszych powierzchni totalnie do zera.
Mhm.
Sprzątamy efektywnie za zero złotych i to jest jedyny produkt, który jest totalnym zamiennikiem tych kosztów, które, które y, tak naprawdę ponosimy na to, żeby utrzymać w czystości wszystkie powierzchnie. Tylko to trzeba dobrze zrozumieć.
Jasne. No to teraz wyliczmy, z czego wynika to, że jest to prawie za darmo.
Wiesz co, wiele lat temu, znaczy dokładnie trzy lata temu, firma zewnętrzna obliczyła tak naprawdę, ile kosztów, jakie koszty ponosi takie przeciętne gospodarstwo domowe, żeby utrzymać swoje powierzchnie w czystości. No było to podyktowane tym, że generalnie ludzie nie wiedzą, ile wydają, bo idą, jak się coś kończy, idą do sklepu, po prostu to kupują, często mieszkają z jedzeniem i tak dalej, więc jakby nie, tych kosztów nie e, wyłączają.
Mhm.
W tym badaniu okazało się, że takim kosztem podstawowym są środki do sprzątania o wartości stu złotych w miesiącu. Ale okazało się też, że
Mhm. Przy średnim liczeniu, bo niektóre płyny się używa przez wiele miesięcy i tak średnio wychodzi tyle.
tak, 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 to było przecie-, to był przeciętny, znaczy to był koszt przeciętnego gospodarstwa domowego. Natomiast okazało się jeszcze przy okazji, że są koszty ukryte, których my dziś, o których my dzisiaj zapominamy.
Mhm.
Bo sprzątając musimy wlać bardzo dużo wody, przeprać ściereczki, e, użyć wiadra, miseczki, więc lejemy hektolitry wody.
Mhm.
Najczęściej wydaje nam się, że e, no, posprzątamy efektownie tylko w gorącej albo w bardzo ciepłej wody, wodzie, czyli znowu koszt podgrzania tej wody, ręczników papierowych, ale również kanalizacji.
Tak.
Czyli to badanie również pokazało, że takim kosztem ukrytym jest kolejne sto złotych. Chcę przez to powiedzieć, że ta firma zewnętrzna oszacowała, że przeciętne gospodarstwo domowe wydaje około dwieście złotych na to, żeby utrzymać swoje powierzchnie w czystości.
Mhm.
W skali miesiąca oczywiście.
Mhm. I to jeszcze był rok jeszcze przed pandemią, plandemią, a więc zanim podwyżki były.
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm.
No i teraz, e, gdybyśmy tylko wzięli te nasze sto złotych, statystycznie, patrząc przez okres czterdziestu ośmiu miesięcy, czyli czterech lat.
Mhm.
cztery lata wydamy ile? cztery tysiące osiemset.
Tak.
Przy założeniu, że wydajemy miesięcznie sto złotych. Ale powiedzieliśmy sobie, że są koszty ukryte, czyli tak naprawdę przeciętne gospodarstwo domowe wydaje dwieście złotych.
Mhm.
Czyli dwieście złotych razy nasze czterdzieści osiem miesięcy to jest koszt?
dziewięć sześćset.
Zobacz, prawie dziesięć tysięcy złotych wydaje każde, no każde przeciętne gospodarstwo domowe na to, żeby utrzymać swoje powierzchnie w czystości.
Mhm.
To jest koszt fajnej wycieczki, nie wiem, zrealizowania jakiejś pasji, marzenia i tak dalej.
Mhm.
A my tak naprawdę wydajemy te pieniądze na chemię. I jeszcze pamiętajmy, że degradujemy środowisko.
Czyli puszczamy te pieniądze w kanał. No dobrze, a te materiały jak są trwałe?
Ten kompletny zestaw do wysprzątania całego domu i całej powierzchni, wszystkich powierzchni, które mamy w otoczeniu, jest dedykowany na piętnaście lat, mówię o warunkach domowych.
Mhm. Tak.
E, czyli zobacz, generalnie, generalna zasada jest taka, że ten zestaw amortyzuje się, w zależności od rodzaju zestawu, tak, od rodzaju kombinacji, e, i elementów, amortyzuje się od dziewięciu do czternastu miesięcy, a potem czternaście lat sprzątasz za ile?
Mhm. No za darmo.
Za zero złotych, tylko wodą z kranu.
Czyli tak, mamy czteroletnią cenę dziewięć sześćset. Taki zestaw kosztuje ile?
Taki podstawowy zestaw, taki zestaw kompletny do wysprzątania domu kosztuje dwa osiem dziewięć zero.
Mhm.
Czyli zobacz, to jest jedna trzecia kwoty, którą i tak wydasz przez cztery lata.
Tak, a mamy to na piętnaście lat, w związku z tym jakby to tak przekalkulować, to chyba wyjdzie mi dwanaście razy taniej w piętnaście lat niż...
No tak, bo zakładając, wyliczając, że trzydzieści sześć tysięcy wydasz tylko przy koszcie dwieście złotych miesięcznie na to, żeby wysprzątać powierzchnię przez piętnaście lat, to dokładnie to jest dwanaście razy tańsze.
Mhm. Tak, ja tu zauważyłem, że niektórzy ludzie, ja też tak kiedyś myślałem, że no, porównujemy cenę ściereczki do ściereczki. No ściereczka kosztuje pięćdziesiąt groszy, tylko że tak naprawdę to, to nie jest cena ściereczki, tylko to jest cena tych płynów razy piętnaście lat. Więc, więc to jest tak, jak kiedyś pewien człowiek powiedział, że pokazujesz małpie księżyc, a małpa patrzy na palec.
Dokładnie tak.
Nie możemy zwracać uwagi na to, że to jest jakaś tam niby ściereczka i gdzieś indziej mamy ściereczkę, tylko to jest całe zaplecze tego wojska, które stoi za, za tą ściereczką tradycyjną, tego wojska chemicznego, o tak. A tutaj mamy jeden zestaw, który robi nam to wszystko. Czyli dlatego to wychodzi nam praktycznie za darmo od drugiego roku przez czternaście lat, o tak jak powiedziałaś, nie?
Przez czternaście lat, dokładnie.
No.
Wisienką na torcie jest to, że gdyby cokolwiek ci się z którymkolwiek z tych produktów wydarzyło, na przykład pies, twój pies albo mój pies uzna, że to jest świetna zabawka i pogryzie, albo dziecko zrobi sobie z tej rękawicy, albo na przykład z tej beżowej sukienkę dla lalki, możesz wysłać to do firmy albo zadzwonić do osoby, która tak naprawdę szerzy ideę życia bez chemii, pokazując ten produkt i dostaniesz kompletny produkt zupełnie nowy, z nową datą produkcji za połowę ceny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fajne?
Super. Rozumiem, że tego się nie kupuje w sklepach. Jest to metoda sprzedaży bezpośredniej, czyli można kupić przez specjalny link.
Sprzedaży bezpośredniej.
Tam mamy wszystkie ceny.
Tak.
Także link podajemy w opisie pod spodem. Oprócz tego, jeśli by ktoś chciał się dowiedzieć więcej, to telefon do Sylwii również podajemy pod spodem. Można zadzwonić i się dopytać. I jeszcze taki, taka dodatkowa rzecz, no bo mówimy styl życia bez chemii, natomiast co z naszym ciałem i co z praniem, no bo nie możemy prać przecież na sucho. Więc zacznijmy od ciała.
No właśnie. Na początku powiedziałam, że można wysprzątać też samego siebie i do tego mamy dedykowany zestaw spa i cała tak naprawdę idea życia bez chemii tej firmy zaczęła się od tego zestawu, dlatego że właściciel firmy jako osoba, która miała problemy skórne, wymyśliła sobie rękawice do peelingu całego ciała.
Mhm.
Służy ona właśnie do tego, żeby złuszczyć martwy naskórek, jednocześnie nie uszkadzając zdrowego.
Samą wodą.
Samą wodą, oczywiście, mhm. na mokro, na sucho, w zależności od preferencji. Dla kobiet bardzo ważne jest to, żeby dbać o całą strefę ciała, również o szyję, twarz i dekolt. Do tego mamy taką małą myjecz, myjeczkę do peelingu całego ciała, całej twarzy.
E, I coś, co ja bardzo lubię, polecam, to jest tak naprawdę Face Glow do zmywania makijażu, nawet najbardziej uporczywego, takiego tłustego, wodoodpornego, mhm. tylko przy użyciu zimnej wody. Czyli zobacz, znowu redukujemy tak naprawdę wpływ chemii na nasze ciało i jednocześnie koszty, dlatego że nic więcej nie kupujemy, potrzebna nam jest tylko woda.
A to powiedz, jakie są koszty demakijażu dla norm-, normalnie?
<laughs> Chcesz poznać moje koszty?
No, no nie wiem.
No ja wydawałam około stu złotych miesięcznie, bo lubiłam...
Na sam demakijaż.
Tak, tak. Tego niestety jak się używa, jak się, jak się używa makijażu i też takich kolorowych produktów, no to niestety, ale dwa razy dziennie musisz użyć.
Mhm.
Do tego płatki oczywiście tak, jakieś mleczka, tonizery.
Jasne.
Do tego zestawu jest dołączona woda z nanosrebrem, która bardzo ładnie wycisza też skórę. No i mydełko do przepierania naszej, naszego face globa, do zmywania makijażu. Wiadomo, żeby ona była cały czas w czystości.
No i mydełko do mycia się też.
I mydełko oczywiście do mycia się, tak.
Okej, no to to mamy y, dla ciała, znaczy Nano Silver, no to jeszcze jest też przecież do innych celów. Można to jako dezodorant stosować niechemiczny.
Absolutnie tak. Słusznie zauważyłeś, wiele osób świadomych rezygnuje absolutnie z chemii i też nie używa właśnie antyperspirantów, dezodorantów, tego typu produktów.
Mhm. No tak, tylko że po umyciu trzeba się jeszcze wytrzeć.
Tak, dokładnie. I wycieramy się naszymi ręcznikami, które są dedykowane do tego, żeby absolutnie osuszyć ciało. Zobacz, że one są niepozorne, bo mało miejsca zajmują, są bardzo lekkie, chłonne, ale po rozłożeniu tego ręcznika absolutnie tym ręcznikiem się okręcisz, czyli jest wystarczająco duży.
Mhm.
Świetne na basen, saunę, ale też do podróży i użytku takiego codziennego, z ogromną ilością nanosrebra. Często dostaję pytania, co z tym nanosrebrem, czy ono się nie wypłucze? No nie, jest dedykowany na osiemnaście tysięcy prań, więc technologia tak naprawdę wtłaczana jest na gorąco, więc też nie ma możliwości, a nie jest zamaczany ten ręcznik w nanosrebrze, więc też absolutnie będzie nam służył przez kilkanaście lat.
Mhm. Czyli on jest dezynfekujący.
Tak, dokładnie takie samo ma zadanie jak czyściwa, czyli ma spowodować, że patogeny giną.
Mhm.
Więc jak pójdziemy sobie na przykład na basen, to kładąc na leżak ręcznik, nie musimy się martwić, kto przed nami na tym leżaku po prostu leżał.
A co z praniem?
No słuchaj, skoro szerzę ideę życia bez chemii, to też pokazuję, jak tą chemię, którą dzisiaj używamy do prania, zastąpić produktami, które są naturalne. Mamy w tym celu yy, dedykowane płyny. Płyny są koncentratami, wystarczy jedna trzecia zakrętki, dedykuję, żeby włożyć ten, yy, tą zakrętkę do prania, do bębna. Co ważne, co, co najważniejsze, płyny są z dużą ilością nanosrebra, czyli automatycznie mamy filtr w postaci nanosrebra na ubraniu, ale też mamy zdezynfekowaną pralkę. Mamy do białego, do czarnego i do koloru, więc to jest e, tak naprawdę no, możliwość wyeliminowania chemii kompleksowo. Co ciekawe, Mamy też, idąc dalej, bo nie tylko pierzemy, ale też jemy, więc mamy zmywarki, ułatwiamy sobie życie.
Mhm.
Mamy płyn do zmywarek, którym zastępujemy absolutnie mm, kostkę i nabłyszczacz. No właśnie znowu, żeby wyzbyć się chemii. I, co rekomenduję absolutnie dla wszystkich kobiet, y, zastąpienie, nie chcąc mówić jakiego produktu, ale bardzo agresywnego, żrącego, ale też niemiło pachnącego, naszym płynem, który pachnie fantastycznie, dokładnie, do toalety, z naturalnych składników, świetnie sobie radzi z czystością.
Żrącego. Do toalety.
Nanosrebro powoduje, że te, tych bakterii nie ma, no ale też kamień świetnie sobie radzi z kamieniem.
Mhm. I nie niszczy to też flory, jeśli chodzi o te oczyszczalnie przydomowe.
Absolutnie, to są wszystko produkty biodegradowalne, yy, dedykowane do przydomowych oczyszczalni, więc nie szkodzą środowisku, więc jak widzisz, jest możliwość w dobie dzisiejszego czasu, w dobie dwudziestego pierwszego wieku wyeliminowania chemii kompleksowo.
Mhm. Tak, i to ekonomicznie też się opłaca, ponieważ wychodzi to...
Tak, przeliczając, ponieważ to są koncentraty, to one starczają na dość, dość długo, na ile no każdy dom, mm, że tak powiem, pierze czy zmywa z różną częstotliwością, ale one są na pewno e, bardzo ekonomiczne w używaniu.
Mhm. Myślę, że możemy w tym miejscu podsumować y, ten wątek i mm, przyszła mi taka myśl, że za sto lat w zasadzie jak ta cywilizacja nasza będzie szła do przodu w świadomości, to już nikt za sto lat nie będzie korzystał z takiej trującej chemii, którą nas nauczono od, od wielu, wielu lat używać.
Jestem o tym przekonana, bo też zauważam, jak wiele osób się budzi i jak wiele osób poszukuje alternatywy do tego, czego byliśmy do tej pory nauczeni, tak?
Mhm.
Czyli eliminujemy chemię.
Tak. No dobrze, no to wysnujmy teraz jakieś wnioski końcowe.
Jeśli jesteś osobą świadomą, która chce wyeliminować chemię z własnego domu, żeby być zdrowszym, jeśli chcesz wyeliminować chemię i zastąpić ją produktem, który jest dużo tańszy, ale też skuteczniejszy, zachęcam Cię do tego, żebyś wszedł w linka, który jest pod prezentacją, pod spotkaniem. A dla tych, którzy mają jeszcze dodatkowe pytania, zachęcam do kontaktu, chętnie podpowiem, jaką konfigurację produktów zakupić, żeby była najlepsza dla powierzchni, które są w Waszych domach. Więc bez oporu dzwońcie, chętnie odpowiem na każde Wasze pytanie.
A te butelki z różnymi środkami, y, które mamy w domu, oddajmy wrogowi w prezencie.
Tak, tak, wyzbądźmy się każdego plastiku i każdej butelki, którą mamy z chemią.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.